Trudno.
Ty zobacz, ja, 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 z, ja z tego dołu to robię. Ty z takiego daleka.
No tak, no ja z- na samo...
Ale tu ma ciśnienie, gościu! Witam wszystkich bardzo Impo! Witam w następnym odcinku z Power Wash Simulator! I jest ze mną xen.
Witam, witam. Umyję ci głowę.
Schudłeś trochę od ostatniego spotkania, ale to dobrze.
No to chyba dobrze.
No to chyba dobrze, no.
<chuckles>
Mniej tłuszczyku to no, łatwiej się chodzi, nie?
No, to co robimy?
Łatwiej się chodzi. Jesteśmy na mapie, którą kiedyś ja grałem i której nie dokończyłem, dlatego dokończymy sobie ją, bo przez to, że jej nie dokończyłem, to następne mapy nie są w stanie się odblokować. Dlatego musimy sobie ją na szybko dokończyć i będziemy potem grać oczywiście jakąś nową mapkę, nie? Dlatego...
Najgorszą, najgorszą część zostawiłeś, czyli dach.
Tak, to prawda. No, dlatego...
Ale mogę sobie stać w miejscu i nic nie robić, się kręci samo. <chuckles>
<laughs> A to, no to też prawda, tak, ja tak grałem na tej mapie, to akurat prawda. Dlatego musimy to dokończyć na szybko, a jeżeli to zrobimy, to zaczniemy na jakieś nowe mapki, które są z nowych update'ów Power Wash Simulator.
Okej, okej.
I oczywiście zbieram nadal pieniążki, nie? Trzeba pieniążki zbierać, bo no jest nowy Power Washer, którego jeszcze nie mam, a bardzo bym go chciał, dlatego przybliżymy się bardzo mocno do niego, a nawet może go kupimy w następnej misji, więc to jest ciekawe.
No ja mam tam czterdzieści dziewięć dolarów.
Ja mam, nie wiem ile, bo mi kamerkę zasłania. Y, cztery tysiące trzysta tysięcy, więc jak zrobimy tą misję, dokończymy ją i, i zrobimy następną, to jest ogromna szansa, że mamy Power Washera nowego.
Ojej.
O kurde. A on będzie O P, to jest jakiś totalnie kozak Power Washer, nie? A w ogóle piszcie mi w komentarzach, Impo, czemu nie nagrywasz ze Scream X N-em? Nagrywam, po prostu nie nagrywam cały czas, no. Czasami nagrywam, no halo, no.
Jak widzicie, jest odcinek teraz.
No, no, no jest, no. Dzień dobry, jest xen. To nie jest modulator żaden, to xen prawdziwy jest. Ta, tam jest nadal brudno, gościu. Tam jest dalej brudno.
No tutaj też jest brudno, gdzie jestem.
Kurde, te konie są za wysoko postawione, nie mogę wejść na nie.
Cała góra jest tutaj z piasta. Okej, dobra.
Pyk, pyk.
O tutaj jeszcze.
O, zrobiłem to, uff, zrobiłem to do was, głowy najgorsze.
Okej.
To jest jeszcze brudne? Jakim cudem? Przecież to wyczyszczone zostało. Teraz muszę...
A tu jeszcze.
O, to, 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 to jest to, dobra. Ty, no ja...
Kreski jest.
Gdzie? Tutaj gdzieś? Ty, no nie wiem, to jest brudna, nie wiem gdzie nawet. Ty, no to, to trzeba to znaleźć, bo to będzie tragedia, jak tego się nie znajdzie potem, się zapomni.
O tak. No tu wszystko jest na górze brudne.
O, zrobiłem, dobra. A to, to, to od góry rób, ja od dołu robię. Te pałki od koni, tylko że oni mają z hard rdze tutaj, więc trzeba dłużej postrzelać. O, dobra, zrobione został pał, pałka od koni. O, teraz takie pytanie, co teraz, nie? O, tu jeszcze...
Jeszcze tutaj te house ro-, horse rody.
Horse rod, no, no, no. Tak, tylko że tu nic nie ma.
To gdzie?
No właśnie, ja pamiętam, że, że, że miałem problem z tymi horse rodami duży. Że nie, nie, nie było brudno, a jest brudno. Nie? I trochę nie wiem, o co chodzi. Chodź to gnoju!
Wiem.
To jest najpotężniejsza broń w tej grze. Nie ma przed tym ucieczki żadnej. Myślisz, że wygrasz?
No, jakoś nie jest efektowne to.
Nie wygrasz nic. No póki co nie jest, zaraz będzie. Gnoj jeden. No co jest? Ej, to jest zepsute sto procent! Czy to jest brudne w środku niego, czy coś takiego?
Oby nie, nawet mnie nie wkurzaj.
Ty, a może... Może te horse rody jakoś wystają na, na dach, czy coś? Ale to byłoby dziwne bardzo.
Nie, patrzyłem, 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 nie, nie wystaje. O, tu jeszcze!
Ty, no ta drabina jest serio upośledzona jakoś. Ty, ej, serio jest ta drabina, nie tak jest. Ty, ona się buguje ta drabina.
Ty, wiem! Przecież one idą w górę i w dół.
Co?
To musi... Że one są zasłonięte przez konie, te rody. Jak to odpalasz?
A, a, no możliwe, no.
O, widzisz, one...
No tak, trochę się ruszają.
O, widzisz? I są brudne w górze, na górze.
Dobra, no, no, no. No, dobra, o kurde, easy. Easy, dobra. No, co, co jest ten cresting frame?
Kurde, geniusz, no.
No ta, to było, to było high I Q play akurat.
Resting frame to jest tutaj na górze. Ale wszystko jest.
Ale to frame. A gdzie?
No frame. To białe.
To jest metal, to ja to znajdę.
Nie, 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 tu... A, w sensie tu... No, a, tu jest. Dobra, widzę.
Kurde, co ty robisz?
O, się zbugowałeś. Latałeś po całej mapie.
Co? Czyli to ja też tak zrobię zaraz. No to chodź, chodź, ja ci to zrobię.
O. Essa.
Extra cleaning liquid. New job available! O to chodziło! Dobra, <clears throat> daj mi to. Mogę to podnieść? Weź, weź, weź zejdź.
Czekaj, bo się zbugowałem. Tak, jakbym jeszcze kaskę dostał, to by było fajnie, ale ja chcę wyjść stąd.
Jak, jak się podnosi to? A nie mogę już podnieść. Dobra, to jest misji. Siema, no. To jest nasza praca, to jest nasza prawdziwa praca i to będziemy w tym odcinku właśnie robić.
Dobra.
O tak, ty to jest ślizgawa normalnie.
Wejście.
Ej, zobacz, ślizgawa.
A to jest taka zjeżdżalnia.
Ło, ale to jest wielkie, lol.
Ej.
No to ja może od góry będę robił, co? A to dół rób, tak, tak się umawiamy?
No okej, no ja wejście robię.
No, to, to ja zrobię, zrobię górę.
Żeby ładnie było za startu.
A to jest wszystko metal, dobra, to ja się pobawię moim przedmiotem najlepszym od metalu.
O tak.
Pyk. Jak metal to ja uwielbiam. Oto. Pyk, dobra. A, a jak mam tam do góry? O kurde, to będzie ciężkie.
O tak.
Dźwięki godowe już się zaczynają.
Oh yeah.
Dobra, zrobiłem to. Ale to jest super, oto. Kurde, tylko to się kończy już, to jest ostatnie jakie mam. O nie. O nie! Oj, to będzie teraz słabo.
No to kup.
Ale to musiałbym być chyba w menu, bym musiał wyjść stąd. I te, te, też, też, też to nie jest nieskończone, to nie jest nieskończone.
A.
Tego jest skończoność, więc kupiłbym tylko kilka i to było ostatnie, jakie mogę kupić. Weźmiemy sobie, umyjemy teraz te okienka. Może tym, może tym zielonym. O, zielonym, zielonym się dobrze czyści nawet.
O, drzwiczki ładnie schodzą.
Dobra, pyk, zrobione. I pyk, to też będzie zrobione. Ale ja tu potężną rdzę mam.
Waliłeś.
Ale jestem cymbałem i, i powinienem, powinienem tutaj użyć tego, tego czegoś. A ja użyłem na, a ja użyłem na ścianę, na której rdzy nie ma.
Też właśnie mam potężną rdzę.
Jo. Ej, te rdzy jest strasznie dużo.
No.
No bo użyję tego silniejszego po prostu, bo ta rdza jest strasznie silna.
Ja już nie widzę, co jest brudne, a mi każe sprzątać. No co tu do cholery jest brudne? Nie, nie, no po prostu... A tu?
A no widzisz, jednak coś jest. A jak mi się tam dół idzie? Dużo zrobiłeś?
Nie.
<laughs> No ja też nie za bardzo.
To tak wolno idzie.
Dobra, zacznę może używać tego, tego wielkiego tam. Albo nie, poczyszczę jeszcze tutaj.
Czego?
No, bo muszę z drugiej strony to wyczyścić, bo jest pewnie brudne z drugiej, tak? Ta, jest brudne z drugiej. Kurde, zobacz, jakie to jest wielkie! O, o kurde, zmieściłem się. No, ale to trzeba postawić... Jak to się podnosi?
F.
Muszę, muszę zejść stąd, tak?
No musisz najpierw zejść.
Muszę zejść. Dobra, a, a, a mogę, ci, mogę cię... Mogę cię walnąć? Nie, to nie działa. Nie, nic nie dzieje, nic się z tobą nie dzieje.
Nie?
Nie.
<clears throat> Nie latałeś cały.
No nic. A, to u mnie nic. Dobra, to muszę to bardzo blisko dać, więc ci trochę przeszkodzę tutaj.
Nie, nie przeszkadzasz mi.
Kurde, ile tu jest schodków?
No ej, to w sumie ta, raz, dwa, trzy, cztery, pięć pięter. Co jest?
No.
W poprzednim były chyba trzy czy dwa.
No, w końcu coś się dzieje tutaj. O! O to chodzi. Te światła też są brudne, no nie.
No wszystko.
Pyk, no o to chodzi. Coś się dzieje, o tak.
Dobra.
Ja pitole, ja będę musiał to przestawiać co chwilę, przecież to jest tak źle. No. Ja mogę tam skoczyć.
No ja tak miałem tak samo z tym.
Czy, to...
Z tą karuzelą, że musiałem cały czas przestawiać.
Czy ta platforma jest brudna od dołu, dlatego jeszcze połowa została? Pewnie tak. sto procent. No wtedy nie została połowa. No ten rów jeszcze muszę dokończyć. Czy ja mogę to... Ja mogę to przestawiać z góry? O kurde, to może być nawet fajne. Może zaraz to spróbuję. Pyk. Uuu. Tylko że kurde, tego nie przestawię, bo nie sięgam tym. Czy ja mogę to postawić na górze?
To i tak musisz ten.
<laughs> Jakbym to postawił na tym.
<laughs> No widzę, no.
I raz tak zrobiłem, raz postawiłem, raz tak zbugowałem, wiesz?
Aha.
Tylko na jednej mapie się tak zbugowałem raz. Tylko potem tego...
Ale to lata.
Kurde, no, no nie, no nie mogę tak zrobić niestety. Szkoda. Ja pitole, teraz, teraz muszę schodzić piechotą, bo nie mogę skakać, jak mam to na sobie. <laughs> No nie, no muszę to ślizgawką schodzić. Jeszcze tak wolno.
Ale to wygląda.
O, dobra, tu mogę postawić. Czemu nie mogę? O, postawiłem, dobra. No, zmienię pozycję przy okazji. Podziel sobie ten cylinder na części. Masz tak podzielenie, teraz ten cylinder i ten cylinder tak sobie wal. No to chodź, widzisz, że tu masz tak podzielone na części, nie? To o ta, o...
No tak, ja znaczy, znaczy ja na razie robię tą, tą.
Ale zepsułem teraz.
Od spodu robię tą zjeżdżalnię.
O, tu, o, dobra, zrobiłem. No i mamy prawie całą górę z głowy. Prawie. Pyk, pa jak teraz wchodzi. Czy ty to czujesz? Czy ty to czujesz, gościu?
No.
Widzisz, jakie to dobre.
Ty to czy?
Gra glad to see you starting to get out in the world. I need some... I need someone with your skill. Okej, dobra, czyli jakaś nowa praca. Suggestions for improvement. Dobra, gościu, Kevin Bernard. Ty nie mów mi co mam robić, ja umiem czyścić, rozumiesz? Ja umiem. Nie musisz mi mówić.
Wyobrażasz sobie, jakby taki typ koło ciebie stał i ci cały czas tak mówił? Tutaj niedomyte, tutaj niedomyte.
To by dostał z Power Washera pewnie.
Weź tu popraw.
<laughs> Dostałby z Power Washera, gnoj. Ja bym go domył wtedy.
Ale to jest kolorowe, Jezu! Teraz tak się oddaliłem i zobaczyłem. Przed chwilą czarne całe było, a teraz takie ładne.
A pa, jak ta zjeżdżalnia dobrze wygląda teraz. Na serio zjeżdżalnia jeszcze to się nogami chodzi po tym. No to, bo, bo, to średnio wygląda, jakby, jakby dał się zjechać z tego, szczerze.
Nie no, po zjeżdżalni.
Tak fizyka by raczej się aż tak nie popchnęła chyba.
Znaczy nie, to jest metalowe, więc takie, to jest taki metal śliski, co jest na zjeżdżalniach, więc na tym zjeździesz, na lajcie.
A to powoli chyba.
No nie aż tak.
Dobra, py... O, to jest brudne? O, to niemożliwe. To czyściłem dobrze. Dobra, nie wiem, coś to jest? Jeszcze nie ma, dobra.
O Jezu, ale tego jest.
Teraz ścianki. Nie, mamy już siedemdziesiąt procent, gościu, jest dużo bardzo.
No tak, ale jak widzę, co tutaj jest.
Na górze. To aż boli.
A ja zostały po prostu ściany do wyczyszczenia, wydaje mi się. Więc to nie tak źle. Czy ja mogę używać... O, nie gadaj. O kurde!
To.
Ale dobre! Ja nie ruszam myszką w ogóle i mi robi wszystko.
A.
Bo mogę po prostu zjeżdżać ze zjeżdżalnią i trzymać S i D. I, i mi się robi. Pyk! Zobacz, ja nie, nie ruszam myszką w ogóle. Zobacz, tu muszę, muszę czasami pozycję myszki zmieniać, w dół trochę lekko dawać. I co mi przeszkadzasz, gościu?
Nie ma zjeżdżania.
Weź mnie, nie przeszkadzaj mi.
Nie ma się opieprzania.
Łatwo. O tak.
Nie, ale to jest kolorowe, Boże. Wcześniej było takie ciemne, że...
O! Góra, góra została zrobiona. No, dobra, zrobię to samo tutaj z tym. A to jest z metalu. Pff, serio, to jest z metalu? Myślałem, że to jest, nie wiem, jakiś plastiku normalnie.
No frame raczej nie jest z plastiku. W sumie nic tu raczej nie jest z plastiku, oprócz, nie wiem.
No ale to... O tak, dobra, tu będzie dużo. Nie jestem pewny, co już patrzę teraz. Oj, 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 oj. Oj, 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 gość, oj, oj, oj. O tak, o to chodzi. Ale to pię... Oj, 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 oj. <laughs> Ale tego dużo jest.
No.
Patrz, co się dzieje. Co, co, co ty słyszysz, co się dzieje?
Słyszę, słyszę, bo też to robię tutaj, więc... Widzę, co się dzieje.
Pyk. Ile mam hajsu już? Ty, mnie stać na Power Washera.
To dalej kupuj.
Ale to nie wiem, czy ja mogę kupić stąd. Czy ja mogę kupić stąd? Zobaczmy. O, może mogę. Uwaga. Power Wash. Professional Duty. Prima Vista Pro. Jopitol, ale jest... Patrzcie, patrzcie różnicę. I, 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 Ingredient czy coś takiego ma dwa, dwa więcej. Oily dwa więcej. Soapborn dwa więcej. To, Tough dwa więcej. Embedded dwa więcej. Encurise dwa więcej i Surface jeden więcej. Ma wszystko dwa więcej praktycznie. Wiesz, to jest super O P. Dobra, bye. Pyk, o kurde. O kurde, tylko nie kupię innych rzeczy, dodatków nie kupię do niego. Patrz, jakie dodatki są ładne! Jo, potrzebuję hajs, żeby kupić. Dobra. Nałóżmy to. Uwaga. Pyk. I ono, on działa na bardzo niskiej odległości. I ja tym dosięgnę w ogóle. Tak serio. I ale to ma...
Ale dźwięk zarąbisty.
Ale to ma ciśnienie, gościu! Ale to ma się... <laughs> O P to jest ten Power Washer, gości. Jo, a to... Nie, to jest potęga! To jest potęga! O kurde, on jest jakiś kosmiczny w ogóle. Chcę zobaczyć, jak on wygląda w ręce. To jest...
A jak mam zobaczyć?
A, aż, aż ja se, czekaj. Aż ja se zmienię tego. Skiny, tylko tu był clothing, o, a nie, ja mam, ja mam białe rękawiczki, dobra. A mogę zmienić na biały, mogę zmienić na biały swój do, pa, chodź, chodź do mnie. Wisz, wisz, gdzie ty jesteś? Na dole jesteś, dobra, pa, to na dole, na dole jestem, zobacz.
Pa, jak ja wyglądam kozacko.
<laughs> Ale malutkie.
Ale jaki, ja jestem pewnie super ładny teraz, bo jestem cały biały, nie?
No taki szary trochę jesteś w porównaniu do tego Power Washera, ale tak.
Co? Na, na grafice wyglądam super biało.
No. Power Washer, Power Washa masz takiego śnieżno-białego, a ty jesteś taki szary.
A, ale to i tak spoko.
No tak, no.
Ale kozak, ja pitole, ale kozak. Nie no, to jest już coś.
Kozak, zacznij spód tej <laughs> sprzątać.
No już, już, to, to będę sprzątał teraz, bo...
O kurde, tu wewnątrz jeszcze jest.
Ale dobra, no, ja nie mogę z niego korzystać, bo nie mam tego. Nie dosięgam w ogóle tam.
Raz.
Nie dosięgam w ogóle. Nie mam tego, tego.
Ue, ale dźwięk ma zarąbisty, nie?
No ta, to jest, czuć moc.
No.
<clears throat>
To jest kompletnie coś innego.
Potężne to jest, potężne. Ty.
No chyba od góry też jest brudny.
Ty zobacz, ja, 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 z, ja z tego dołu to robię. To jest z takiego daleka.
No tak, no ja z-, na samą górę to można.
To, to jest snajpera, gościu, to jest snajpera totalna. Przecież jakbyś na, na plac zabaw takie coś przyniósł, to byś, to byś dzieciaki z końcu placu zabaw nawalał. <laughs>
No tak. Nie musiałbyś nawet wchodzić na to.
Śmieszne, śmieszne. Dobra, ja... O nie! O nie, dobra, odb odbugowałem się, zbugowałem się, nie mogłem się ruszać.
To.
Nie, nie wchodź tutaj pod to, nie kładź się pod to. Jo, ale było blisko, nie, nie wyszedłem stamtąd, musiałem nam czekać, aż ty skończysz misję. No, panele są raczej czyste wszystkie już. Od nie trzeba, co tutaj było.
No nie widzę nic. O, jest for... Co to było? Jest four tier panel kolejny, brudny.
Kurde, no gdzieś zauważyłem, bro, nie mogę go znaleźć. Taki... O, dobra. <clears throat> Channel lights.
Channel lights. Yy, mam channel lightsy.
Slide frames. No bo to ja, ja zrobię slide frame, to kończę.
Fifth tier panels. Czyli te, okej. Dawaj, dawaj.
Ten, ten był brudny, to nie wiedziałem o tym nawet. <clears throat> Nie pisało, jakoś się bokiem zrobiło.
Dobra. No i jest!
Bo what?
<laughs>
Nawet nie wiem, co zrobiłem. Gdzieś tam byłem, tam i tam gdzieś był ten frame, dobra. No i zrobione! Typo dał mi congratulations i siedem przecinek pięć na dziesięć mi dał. Ogarniasz? Co za typo, ty, co za typo.
siedem i pięć na dziesięć za takie wyczyszczenie, niech się w dupę pocałuje.
<laughs> No, nasz speedrun z tego. Patrzcie, widać nas, jak chodzimy, ale śmiesznie, jak widać, że nas jak chodzimy, ale fajne. Dał nam speedrun z wielkiej wieży z wąsami. Zrobił sobie dziewięćset hajsu. Mam czterysta czterdzieści i mogę kupić sobie następną rzecz. Zobaczmy, jopitol, następna misja to jest ten, to jest samolot.
O!
Clean the private jet. Ole fajne, ale to będzie w następnym odcinku. A teraz dziękuję za oglądanie. Był ze mną xen i bye bye!
Bajo, bajo.